Przyszedł dzień, moi drodzy, w którym to jedziemy na wycieczkę. Wstaliśmy z samego rana, żeby zjeść śniadanko i ruszamy na Grand Tour. Tam będą jakieś wulkany, coś, ten desen. Bardzo ładna pogoda, także, także czekamy na autokar i będę wam troszeczkę relacjonować. Przyjechaliśmy na pola aloesu. Z tyłu, jak widzicie, tam są właśnie pola aloesu, a tutaj obok jest sklep z kosmetykami. I tutaj w ogóle co to jest? Mega fajne, ale ja oczywiście tego nie dowiozę. dziewięć euro kosztuje i wszelakie kosmetyki. Ceny jak to ceny, jakieś trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć euro za kosmetyki. Tutaj obok pani też Polka opowiada o kosmetykach, ale powiem wam szczerze, że tutaj jest pięknie. Naprawdę przepiękny widok. Właśnie pole aloesu. <laughs> Jest naprawdę bardzo fajnie. Gdzieś obok jest pole, na którym można pojeździć na wielbłądach, ale my tam oczywiście nie idziemy. I chwilkę tutaj podobnież jesteśmy i lecimy dalej, moi drodzy. Słuchajcie, siedzę w tym autokarze jak na jakieś ścięcie. Przemek się przesiadł tam ze względu na to, że ma lepsze widoki. A ja mnie to po prostu aż boli brzuch. Serio, boli mnie brzuch, jak y, widzę, jakimi zakrętami po tych górach jeździmy. Dla mnie to jest okropne.
W takiej okolicy, gdzie no, mocno operuje słońce, w zasadzie.
No ale jak widać, mamy tutaj odważnych i mniej odważnych. Się właśnie zastanawialiśmy, czy ujrzymy Teneryfę, ale póki co niestety jest dużo chmur i zarówno tam też najwyższy szczyt jest zakryty chmurami. Tutaj trochę się aktualnie przejaśnia, ale nie jest tak cieplutko. Dlatego założyłam sobie katanę. No i bardzo szkoda, bo myślałam, że ujrzymy kawałek Teneryfy, ale być może jeszcze nam się uda. No, mam katanę i jest taka delikatna mrzawka, zaraz moje włosy będą żyły swoim życiem, ale mimo wszystko jest naprawdę ładnie, chociaż nie powiem, bo jeśli chodzi o podróż autokarem po tych górach, to dla mnie jest masakra. Masakra. Chyba więcej bym się nie wybrała. Przemka tam już sobie idzie. Idziemy kawałek dalej zrobić jakąś foteczkę. Przyjechaliśmy właśnie do restauracji, w której będziemy mieli trzy dania. Bardzo ładny widok tam jest, ale nie chcę się już tam podchodzić. W każdym bądź razie zaraz wam opowiem o naszej creepy sytuacji. Ja się tak przestraszyłam, że masakra. W tych górach są takie wąskie drogi i nie mogliśmy stamtąd wyjechać. A to zaraz, po jedzonku wam powiem. Nie chciało mi się wstawać, ale zobaczcie, jaki piękny widoczek tutaj jest. Naprawdę jest przepięknie. W końcu jesteśmy dla mnie w normalnym miejscu. Gdzie jesteśmy? W Las Palmas. Nie będziemy już jechać po górach a, tym autokarem, także ja się bardzo Cieszę. Troszkę wieje, ale jest przepiękna pogoda i w ogóle przepiękny krajobraz, moi drodzy. Także ja jestem w niebo wzięta, możecie mi wierzyć. Zjadłam sobie obiadek tak delikatnie, ponieważ bałam się, że będą potem jakieś efekty uboczne w autokarze. I jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, mam nadzieję, że wszystko słychać. Mieliśmy taką, nie, jeszcze nie możemy. Mieliśmy taką creepy sytuację, bo było bardzo węziutko, ale to bardzo węziutko. I właśnie roboty drogowe i nie mogliśmy się złamać tym autokarem. Totalnie nie mogliśmy się złamać. Ja już mówię, śmierć w oczach, dosłownie śmierć w oczach. I szczerze powiedziawszy, nie chciałabym powtórzyć tego, bo sobie wszystko podeszło tutaj do gardła. Ale przeżyliśmy, żyjemy, jesteśmy w Las Palmas, jest piękna pogoda i generalnie co, idziemy może zaraz na jakąś kawkę, może mrożoną kawę. Zrobiłabym sobie kawkę mrożoną. Kupiliśmy sobie kawkę, ale powiem wam szczerze, że kupiliśmy sobie ją pod galerią dopiero jak wróciliśmy, ze względu na to, że jeżeli były już jakieś miejsca, to nawet nie były one z widokiem na ocean, na zatokę w zasadzie, a albo nie było w ogóle miejsc. No i troszeczkę myśleliśmy, że będzie jakichś takich więcej straganików, żeby kupować jakieś pamiątki na przykład, moi drodzy. Ale niestety nie było, także zostało nam chyba jeszcze z pół godzinki, to sobie będziemy chillować, wypijemy. Ja mam kawkę mrożoną, Przemek ma americano i... A nie, jeszcze potem został nam wulkan, a potem już wracamy do hotelu. Przyjechaliśmy już zobaczyć krater wulkanu, za chwilę wam pokażę. Powiem wam szczerze, że ja się czuję w tym autokarze tak beznadziejnie, jest mi tak niedobrze i generalnie chyba mam jakiś lęk wysokości, ale tutaj to się tak panicznie boję, że to jest po prostu masakra. Wyszłam z takiego autobusu, miałam tak ugięte, takie drżące nogi, że no w sumie możecie sobie tylko wyobrażać. Chyba ktoś kiedyś miał tutaj się niekoniecznie znać. Także ja już po prostu chciałabym wrócić do hotelu. Nagrałam wam kawałkiem krater wulkanu i tutaj proszę bardzo, nie wiem, czy dokładnie będzie widać, ale o, proszę bardzo. Ale widok jest generalnie nieziemski, jest bardzo ładnie. Gorzej z moją podróżą. <laughs> Janusz jest zadowolony.
Zostało nam, nam przebić się do autostrady, dojechać do autostrady do wschodniego wybrzeża i później wschodnim wybrzeżem na południe będziemy jechać, także miniemy lotnisko i potem dalej w kierunku, już w kierunku hoteli, także.
O tym wam mówiłam, że jest cholernie wysoko i moi drodzy, strasznie kręto. Siedzę sobie sama z daleka. Janusz siedzi tu. Wróciliśmy, moi drodzy, do pokoju, oczywiście wysprzątany przez panią. Wzięliśmy sobie po drineczku i będziemy chillować. Może się przejdziemy jeszcze na chwilę na basen, ale cieszę się, że już jesteśmy w hotelu. Cieszę się, że to już yy, ten cały stres za mną. Także jeśli taki film Wam się podobał, to łapka w górę, na pocieszenie łapka w górę i subskrypcja, żeby być ze mną na bieżąco, moi drodzy. Także do zobaczenia, hejka.